Yaskr to jest nowa marka oświetleniowa, która od około roku jest dostępna na rynku. To jest polska marka, która importuje oświetlenie i sprzedaje pod swoim brandem. Na tym filmiku przejrzymy sobie lampy łazienkowe Yaskr. Zobaczymy, co można o nich powiedzieć, gdzie one się sprawdzą, jakie mają wady, jakie mają zalety. Mam na imię Mariusz, jesteście na kanale Lampomat, to jest kanał sklepu internetowego z lampami i nasz sklep znajduje się pod adresem lampomat kropka p l, a także stacjonarnie w Poznaniu. Od pewnego czasu na naszej stronie możecie znaleźć niektóre lampy marki Yaskr. Na ten moment mamy wprowadzone oświetlenie łazienkowe i to nie są wszystkie oprawy. Na razie sprawdzamy sobie, jak będziecie na to reagować, czy będziecie dużo kupować, czy będziecie je później zwracać, czy będziecie zgłaszać reklamacje, czy nie. I z czasem, jeżeli wszystko będzie fajnie, to będziemy tą ofertę Yaskra rozwijać. Przyszły do mnie różne lampy do przetestowania z segmentu opraw łazienkowych. Myślę, że ta firma wyróżnia się na tle innych marek tym, że kilka ciekawych modeli w tym segmencie łazienkowym mają i w dzisiejszym filmiku zaprezentuję Wam właśnie poszczególne oprawy. Nie pamiętam, jak one się nazywają, oprócz jednej, więc będę Wam pisał na dole na filmiku. Jeżeli na lampie będę miał podane parametry, no to Wam je odczytam też, żebyśmy wiedzieli, o jakim poborze mocy, o jakiej liczbie światła czy temperaturze barwowej mówimy, a jeżeli nie, to też napiszę Wam na dole na filmiku. No i zacznijmy sobie może od tego złotego kinkietu. Z tego co pamiętam, takie kinkieciki w Jaskrze możecie kupić w różnych szerokościach. Możecie kupić na pewno złoty, chromowany, biały i wydaje mi się też, że czarny. Zobaczcie, on ma złoty kolor w połysku. Często takich produktów szukacie, czasami one są matowe, a tutaj macie złoty połysk. Jest tu uszczelnienie na poziomie I P czterdzieści cztery. Odkręcimy sobie, albo może nie, podłączymy po prostu do prądu. Tutaj podłączacie to do ściany w ten sposób, że w czterech miejscach sobie przywiercacie, po boku odkręcacie śrubki, cała ta powierzchnia świeci. Mamy wyprowadzone już dwa przewody. Na te wszystkie lampy marki Yaskr macie pięcioletnią gwarancję, to akurat bardzo fajnie o nich świadczy. Żywotność tego, co mi podano, to jest pięćdziesiąt tysięcy godzin świecenia. Nie wiem, w jaki sposób to jest mierzone i ile tych diod później świeci, z jaką mocą, także to tego nie wiem, ale mam podane, że pięćdziesiąt tysięcy godzin te lampy powinny świecić. Może z czasem dostaniemy więcej informacji. Zobaczcie, mamy tutaj włączoną lampę ścienną.
Koszt tych wszystkich lamp, z tego co pamiętam, to jest od około trzystu do sześciuset złotych, więc cena nie jest wygórowana, zwłaszcza że mamy tutaj dużo fajnych modeli, co zaraz zobaczycie. Na pewno to też wynika z tego, że jest to stosunkowo nowa marka na rynku, z czasem pewnie będą te ceny podnosić, więc jeżeli teraz niektóre perełki sobie wyłapiecie, to jeszcze w dobrej cenie możecie je kupić, bo niewykluczone, że za rok, za dwa będą już dużo tańsze. Zobaczcie, ten kinkiet świeci całą powierzchnią klosza. To, co ja tutaj widzę, czego wy pewnie nie widzicie, bo z doświadczenia już wiem, że na filmikach to średnio widać, to jest to, że widać tutaj diody poszczególne, tu mamy wklejony pasek i są między nimi zaciemnienia, jest też zaciemnienie na boku i to ogólnie no, nie jest pożądany efekt, także w przyszłości, gdyby ta firma ściągała kolejne kinkiety, warto zwrócić uwagę na to, żeby tutaj było jednolite, rozproszone światło. Trzeba zastosować albo trochę ten kinkiet głębszy, albo innego rodzaju taśmę, bo w tej chwili to wygląda tak sobie, ale poza tym kinkiet dosyć ciekawy, jeżeli Wam to nie przeszkadza, no to jak najbardziej zamawiajcie, a jeżeli nie lubicie takich zaciemnień, no to weźcie to pod uwagę, żebyście nie musieli tej lampy zwracać później. Przejdziemy sobie do kolejnego produktu. To, co może być też kłopotliwe w tej lampie, to jest to, kojarzę to z innych firm, że tam zwykle pod tymi puszkami jest mało miejsca, ciężko je zamontować, dlatego sprawdzimy sobie, jak to wygląda w tym kinkiecie Yaskr. To z tego względu, że tam w środku jest, jest zasilacz, czasami jest dosyć ciasno, ale może w tym przypadku tak nie będzie, więc od razu to sobie przejrzymy. Może będziemy mieli od razu też podane parametry. Ok, dobra, nie jest tak źle. Patrzcie, zasilacz nie zajmuje właściwie całej tej puchy. Oprócz tego mamy tutaj dużo luzu, więc spokojnie, nawet jak macie grube kable, to je upchacie, więc to jest duży plus, bo kojarzę z innej firmy podobny kinkiet, gdzie był problem z montażem. Tutaj mamy pobór mocy dwadzieścia dwa waty, czyli dosyć dużo prądu ten kinkiet pobiera, ale nie jest podane, ile ma lumenów. Napiszę Wam na dole na stronie. Barwa światła trzy tysiące pięćset kelwinów, to jest dosyć nietypowe, bo standardowo macie trzy tysiące albo cztery tysiące, czyli ciepłą albo neutralną. Tutaj macie coś pomiędzy, no jest to dosyć ciekawe, ale z drugiej strony fajne, bo czasami właśnie nie możecie się zdecydować, więc wtedy zwróćcie sobie uwagę na ofertę Yaskra. Jest tutaj coś innego, jest ta barwa trzy i pół tysiąca.
kelwinów. Przejdziemy sobie do następnej lampy. Mam tutaj w zasadzie dwa kinkiety i pozostałe to są lampy wiszące i te lampy wiszące do łazienki to jest coś, czego często szukacie. Chcecie mieć fajne lampy wiszące, żeby sobie zawiesić koło lustra, na przykład okrągłego, ale nie zawsze możecie znaleźć model o odpowiednich parametrach, bo na przykład wiele firm mówi, że ich lampy nadają się do łazienki, a nie mają żadnego uszczelnienia przed wodą, albo są wykonane z metalu, przez co mogą zardzewieć, albo te diody L E D od pary wodnej mogą się popsuć, a tu w Jaskrze właśnie bardzo fajne jest to, że jest duża oferta lamp wiszących do łazienki z podwyższoną klasą szczelności, wykonane z aluminium, jeszcze z modułami L E D, jeszcze z tą wydłużoną gwarancją, więc to jest na pewno duży plus. I przejdziemy sobie do tej kuli. Zobaczcie, tutaj mamy szklaną kulę, czuć, że ta lampa jest solidna, fajnie się ją trzyma. Do tego kabel, no nie wiem ile tu będzie, z półtora metra długości, pewnie będziecie mieli napisane na stronie. I podsufitka, patrzcie, moim zdaniem fajnie to wygląda w formie takiej tubki. Nie ma tutaj żadnej lampy z puszką standardową, tylko macie wszędzie takie tuby montowane do sufitu. Ciekawie to wygląda, nawet jakbyście gdzieś w łazience dalej sobie montowali też takie tubki, no to myślę, że to się będzie fajnie komponować. Zobaczymy, czy ona się odkręca dobrze. Nie ma żadnego problemu z odkręceniem tej części, którą montujemy do sufitu. Na dwa kołki sobie ją przykręcacie i później przykręcacie tą pozostałą część. To, z czym może być problem, to jeżeli macie za dużo tego kabla albo on jest sztywny, to może Wam się nie chcieć przekręcić, ale widzę, że tu jest dużo miejsca, więc myślę, że nie powinno być z tym problemu. Mamy tutaj sześć watów, klasa szczelności I P czterdzieści cztery, barwa światła trzy tysiące kelwinów, do tego jest taki mały zasilaczyk, więc nawet jakby z jakiegoś powodu Wam się ten zasilacz uszkodził, będziecie już mieli po gwarancji, no to możecie sobie po prostu kupić nowy, jest łatwy dostęp do tego zasilacza. Taki zasilacz pewnie Wam kosztuje na Allegro, nie wiem, pięćdziesiąt siedemdziesiąt złotych, więc to jest też duża zaleta, że do tego zasilacza łatwo się dostać. Włączymy sobie światło, zobaczymy, jak ta lampa świeci. Patrzę, gdzie tu mam ten kabelek. Aha, tutaj mam. Ok. Odwrotnie sobie kostkę odczepiłem. Możemy podłączyć. O, zobaczcie. Fajnie to wygląda. Tutaj pod spodem, pod tym szklanym kloszem mamy ukrytą diodę L E D, pewnie C O B. Nad tym mamy taki biały klosik i tutaj szklaną kulę. Światło tutaj równomiernie się rozchodzi, ładnie to wygląda koło lustra. Taka lampa w łazience z pewnością się sprawdzi. Możecie nawet kilka sobie powiesić obok siebie na różnej wysokości. Myślę, że bardzo fajne rozwiązanie. Obstawiam, że cena tej lampy to jest około tam czterysta złotych czy trzysta, może pięćdziesiąt, także na pewno nie jest wygórowana. Przejdziemy sobie do następnej.
Tutaj właściwie kolejna lampa, którą mam przygotowaną, to też jest wariacja tego modelu właśnie ze szklaną kulą, tylko mamy tą kulę trochę taką spłaszczoną. Zaraz tu sobie wkręcę, żeby mi się potem nie pomyliły elementy. O, zobaczcie, to jest fajne, bo to gładko wchodzi. Ostatnio chyba robiłem filmik, gdzie pokazywałem Wam, że te tarcze mogą się zakleszczać, tak mi się trochę zatykały, a tutaj właśnie fajnie, że bez żadnego problemu to przykręcam, no to też dobrze świadczy o tym, że to jest dopracowane. Zobaczcie, właśnie tu jest ta druga lampa, o której mówiłem, szklany klosz, taki jakby pączek, tutaj stożkowy daszek i w środku mleczny, czy taki szroniony walec, tubka. Zobaczymy, jak to będzie świecić. Tu zakładam, że w tej lampie parametry podobne, czyli też tam pewnie około cztery do pięciu watów poboru, trzy tysiące kelwinów. Podłączamy. O. O, właściwie tyle samo światła ta lampa daje, ono nie razi w oczy, trochę pada w dół, trochę się po bokach rozchodzi. Raczej jeżeli takie lampy zamontujecie koło lustra, no to one mają taki charakter dekoracyjny, ciężko będzie powiedzieć, żeby to jakoś tam specjalnie padało na twarz, żeby Wam pomagało przy tym lustrze różne czynności wykonywać, więc jak najbardziej możecie to zrobić, tylko pamiętajcie wtedy, że warto na suficie jakieś dodatkowe światło kierunkowe sobie zamontować, na przykład takie tubki i zadbać o to, żeby one to światło takie pod kątem praktycznym też tam kierowały na Waszą twarz. Przejdziemy sobie teraz do kolejnej lampy wiszącej i tą akurat pamiętam, jak się nazywa. To jest lampa Bolti. Ostatnio sprzedaliśmy jej dosyć dużo. Zamówiliście całkiem sporo tej lampy, wiele osób też na nią czekało przez kilka tygodni, potem ona była wyprzedana, trzeba było poczekać na kolejną dostawę. Bardzo to jest fajny model, popularny, nie dziwię się, że, że duże zainteresowanie wzbudza. Około pięćset złotych ta lampa kosztuje, jeżeli dobrze pamiętam. Każda ta kula jest biała, w środku są moduły L E D, będzie to wszystko świeci równomiernie. Zobaczymy sobie tutaj pod spodem, chyba powinniśmy mieć podane, jakie są parametry. A dobra, ale tego nie odkręcę, bo zobaczcie, tutaj możemy sobie normalnie tą tarczę odkręcić. O, a tutaj po boku mamy takie jeszcze otworki na, na imbusy, a nie mam akurat ze sobą, także już nie będziemy robić cięcia. Ja Wam napiszę na... Aha, nie, i tak muszę zrobić, chyba że czekajcie. Czy tu się uda wyjąć ten kabelek? Coś tu wychodzi. O, jest, dobra. No, a ja Wam napiszę na, na dole tego filmiku, jakie są parametry tej lampy, żebyście wiedzieli.
Podłączymy. Kable eleganckie, nie ma żadnego problemu. Klasa szczelności wszędzie I P czterdzieści cztery, więc jak najbardziej do łazienki możecie stosować. Mam nadzieję, że mi ten, ta lampa, że mi nie spadnie, bo jak widzicie, ciężko ją tak sobie położyć płasko. No i wszystkie te lampy Yaskr znajdziecie na naszej stronie. Możecie sobie wpisać Yaskr do wyszukiwarki albo wejść na lampomat kropka p l ukośnik Yaskr. A jeżeli któregoś modelu nie będzie, bo tak jak mówię, dodajemy je stopniowo, patrzymy, jak tam sobie reagujecie, to napiszcie do nas, sprowadzimy i tak, albo wejdźcie sobie na yaskr kropka p l, na ich stronkę, tam sobie znajdźcie, kupcie bezpośrednio u producenta. Też, też będzie taka możliwość. Odpalamy to, dobra, patrzcie, super to wygląda moim zdaniem. Można by tę lampę też zrobić w wersji na żarówkę, tylko zobaczcie, jeżeli tutaj by były żarówki, to te klosze jakoś by trzeba specjalnie rozmontowywać, może one by były na sprężynki, więc by było ryzyko, że pękną, może by były nagwintowane, nie wiadomo właściwie jakby tę konstrukcję rozkładać. Druga kwestia, jeżeli te lampy by były na żarówki, to widać by było zaciemnienie i takie rozjaśnienie, że na przykład tu na środku była żarówka, to tu by było jaśniej, tu było ciemniej, a dzięki temu, że tu są diody L E D, całe te kule z każdej strony równomiernie są rozświetlone, bardzo fajnie to wygląda. Możecie to dać do lustra okrągłego, takiego owalnego albo prostokątnego. Super ta lampa wygląda, wydaje mi się, że jedna w ogóle z najciekawszych, jeżeli chodzi o, o tą ofertę Yaskra. Mamy jeszcze dwa kinkieciki uszykowane. Przejdziemy sobie do nich, zobaczymy, czy coś tam można ciekawego powiedzieć. Wiecie co, ja ją sobie tu przełożę na dół, bo boję się, że mi spadnie i mi każą zapłacić. <laughs> O, dobra. Aha, jeszcze mamy tutaj jedną, patrzcie, nie zauważyłem, lampa wisząca, super w ogóle. Też fajny model, popularny, patrzcie, pod spodem mleczny klosz, całą powierzchnią tego klosza będzie świecić, też dlatego, że ona jest wyłożona L E D-ami pod spodem, dlatego też może być taka płaska, super, taka nowoczesna, minimalistyczna lampa. Zaraz ją sobie podłączymy, zobaczymy, czy to światło się równo rozkłada, czy nie ma żadnych zaciemnień, no bo to jest właściwie bardzo ważne. Wydajecie pieniądze na to oświetlenie, zwłaszcza L E D owe, no to chcecie, żeby wszystko było dopracowane i my też tego oczekujemy. Jak na razie jest bardzo fajnie, o, patrzcie, jak to wygląda. Równiutko cały klosz jest oświetlony. Lampa ma regulowaną wysokość, zresztą te poprzednie też, długość tego kabla możecie regulować, wsuwacie go sobie tam do podsufitki, zakręcacie albo ucinacie. Super, też dwie, trzy nawet takie możecie obok siebie powiesić, delikatnie nad lustrem, na różnym poziomie. Efekt myślę, że będzie bardzo ciekawy.
Przechodzimy sobie teraz do dwóch kinkietów, które nam pozostały. Ten jest dosyć masywny, patrzcie, chromowany kinkiet z taką tubą z tworzywa sztucznego. Ona tutaj jest plastikowa. Można by teoretycznie taki kinkiecik zrobić na świetlówkę, ona by się tutaj zmieściła, ale zanim ta świetlówka się do stu procent rozpali, to będzie czekać około minutę, zdążycie wyjść z łazienki. No, można by dać świetlówkę LEDową, nawet niewykluczone, że ona tam jest w środku, ale wydaje mi się, że tam jest taśma LEDowa wyłożona tutaj na tym chromie. Od tyłu to wygląda w ten sposób. Będziemy musieli sobie tę lampę otworzyć, żeby ją podłączyć, ale to też dobrze, bo zobaczymy, jak tam jest ułożone to podłączenie. Czasami dzwonicie, pytacie się, a w którym miejscu trzeba taki kinkiet podłączyć albo lampę sufitową, bo ja mam kabel wyprowadzony trochę wyżej albo trochę niżej, nie wiecie, czy wam będzie pasować, a często jest tak, że ta rozeta jest w środku pusta, możecie sobie właściwie tą lampą manewrować, zamontować ją trochę wyżej. Jakbyście mieli na przykład tu kabel, no to możecie ją dać trochę tak, trochę tak, bo i tak to miejsce wyprowadzenia przykryjecie. Patrzcie, wyciągam to, montujemy do ściany u góry i na dole, przykręcamy na dwa kołki rozporowe. Czasami jest tak zrobione, że tutaj po bokach macie uchwyty i wtedy ta lampa może tak się jakby odchylać delikatnie góra, dół, a tu przez to, że, że u góry i na dole przykręcamy te śrubki, no to ona będzie równomiernie do tej ściany przylegać, no chyba że będziecie mieli jakąś wygiętą. Zobaczcie, jak to wygląda w środku. Zasilacz. W sumie to jest ciekawe, bo patrzcie, mamy zasilacz. Tu jest taśma klejąca na tym zasilaczu. O, ale jest nieodblokowana. To powinno być przyklejone gdzieś. O, dobra, no nie, może dlatego, żebyście mogli sobie sami zdecydować przed montażem. To też w sumie by było spoko, że chcecie mieć ten zasilacz niżej albo wyżej. O, ja już tutaj im przykleję. <laughs> Będziecie mieli tutaj i, i w ten sposób możecie do tego podejść. Patrzę, czy tu mam jakieś parametry tej lampy podane. Ale nie mam nic, tylko parametry zasilacza, więc w razie czego jakbyście potrzebowali też taki zasilaczyk, łatwo możecie sobie wymienić. A przepraszam, tu jest podane osiemnaście watów, trzy tysiące pięćset kelwinów. Takie mamy tutaj parametry, tu producent nam kostkę dołączył, więc sobie do niej się podepniemy. Czyli też jak szukacie tej barwy światła takiej trochę pomiędzy, nie wiecie, czy ciepła, czy neutralna, to dawajcie to trzy tysiące pięćset. Rzadziej jest stosowana, ale może właśnie to jest zaleta.
tej firmy Yaskr, że oni taką barwę mniej popularną wprowadzili, bo klienci, którzy jej szukają, no to, to mogą się do nich zgłosić i patrzcie, widać, że ta marka czymś się wyróżnia, nie? Mamy tą nietypową barwę światła, mamy dłuższą gwarancję i mamy dużo modeli lamp wiszących do łazienki, także nie jest to kopia, kolejny jakiś tam imporcik, który sprzedaje właściwie to samo, tylko tutaj już od początku trochę inaczej próbują do tego podejść, zaoferować klientom coś, czego w innych firmach nie ma. Moim zdaniem bardzo fajnie, idźcie tą drogą. No spoko, światło rozchodzi się po całym kinkiecie, po całym tym walcu, żadnych zaciemnień, jest go dosyć dużo. Takie kinkiety możecie dwa sobie zamontować po bokach lustra, na przykład jeden tu by był, drugi tu, możecie też go zamontować u góry. Ta lampa w każdej pozycji będzie działać prawidłowo, w każdej pozycji będzie świecić i w każdej pozycji będzie odporna na bryzgi wody, bo tu macie I P czterdzieści cztery, więc do dowolnego kierunku one mogą padać. Jedziemy z ostatnią lampą. Tą sobie tylko odłączymy i zaraz przejdziemy do tego kinkietu. Tam mam przygotowany czarny, matowy kinkiet z regulowanym kloszem. Zobaczymy, czy tam żadnych zaciemnień nie będzie. Możecie go zamontować nad lustrem, możecie go zamontować po bokach lustra. Zaraz sobie zobaczymy. Patrzcie, jak to wygląda. O, kabel już mamy wyprowadzony, no to już tego nie będziemy ściągać. Tu pod spodem, tu jest na pewno taśma LEDowa, może nawet dwie są wyłożone, trudno powiedzieć. O, patrzcie, możemy pełny obrót zrobić i jeszcze kawałek. Także w różnym, ale tutaj tak prosto, a prosto się nie da, patrzcie, jakoś albo, o widzicie, trochę mi tu brakuje. Nie chcę na siłę, bo popsuję. To, aha, no dobra, możemy zrobić tak, może to o to chodzi. Widzicie, nie, <laughs> nie wiem, ale jest dużo możliwości. Zobaczcie, możecie tą lampę ustawić tak, powiecie, że głupio, no trochę tak, ale nie do końca, bo ta lampa wtedy świeci światłem odbitym i one będzie kierowane na ścianę, możecie je wychylić i tak dalej, a możecie je też wychylić prosto do przodu, albo też skierować na lustro. Zobaczcie, lampa trochę odstaje, może to światło padać na lustro, może być od boku też na lustro, możecie sobie zrobić na twarz, więc właściwie bardzo dużo możliwości tutaj macie, bardzo fajny model. Myślę, że w różnych wariantach sobie go można zastosować i podłączymy sobie, zobaczymy, jak to świeci i mamy, ok, patrzcie, tak to wygląda, jeżeli chodzi o światło odbite, tak to wygląda, jeżeli ono jest skierowane w bok, tak to wygląda, jeżeli jest skierowane w przód, mocno widać zaciemnienia, szczerze mówiąc tak myślałem, bo już pamiętałem ten kinkiet i tutaj też sobie wyobraziłem, że ten klosz jest dosyć cienki, tu jest włożona jedna taśma LEDowa, może na filmiku tego nie widzicie, Ale tu cały ten bok jest zaciemniony, tutaj drugi też jest zaciemniony. No tak sobie to wygląda, szczerze mówiąc, można by zwrócić uwagę, żeby następne takie kinkiety, jak one będą ściągane, żeby tu były włożone na przykład dwie taśmy, jedna z tej strony, druga z tej, żeby to światło równomiernie się rozchodziło, bo szczerze mówiąc, jak miał u siebie zamontować właśnie z takim światełkiem do przodu, to raczej by mi się to nie podobało, natomiast jakoś tak w bok, czy w ten sposób, czy możecie to zamontować, nie wiem, gdzieś nad obrazem, czy nad lustrem, no to okej, nie ma żadnego problemu. Natomiast kiedy będziecie mieli widoczny ten klosz, no to zwróćcie uwagę przed zakupem na to, że, że takie zaciemnienia możecie mieć i, i sobie odpowiedzcie, czy Wam to przeszkadza, czy nie. Jeżeli tak, to śmiało tę lampę zamawiajcie. Myślę, że poza tym to jest model wart uwagi. To było na tyle, jeżeli chodzi o przegląd tych lamp Yaskr. Oczywiście to jest tylko niewielka część oferty. Macie tam jeszcze szynoprzewody magnetyczne, macie lampy wiszące, macie lampy ścienne. Podejrzewam, że tam jest około dwieście modeli lamp dostępnych. Wysyłka jest dosyć szybka, bo tam w dwa trzy dni już paczka do Was dociera. Na naszej stronie jak na razie tylko te lampy łazienkowe. Patrzymy, czy Wam się będą podobać, czy będzie ta oferta rozwijana, czy się utrzyma na rynku, czy, czy będą wprowadzane nowe modele. Jeżeli tak, no to chętnie będziemy sobie tą ofertę rozwijać, ale wiecie, że ja lubię mieć wszystko sprawdzone, zobaczyć, mieć w swoich rękach, przejrzeć i dopiero potem na stronkę dodawać, także na spokojnie do tego podchodzimy, ale daję Wam znać, że taka marka jest, Yaskr, żebyście wiedzieli. Możecie u nas zamówić, możecie zamówić w innym miejscu. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, dawajcie łapkę w górę, dzięki temu on będzie miał większy zasięg, dotrze do większej liczby osób, będziemy się bardzo cieszyć. Dawajcie też subskrypcję, dostaniecie powiadomienie w momencie, kiedy dodam kolejny filmik. To było na tyle. Oczywiście pytania mailowo, telefonicznie albo w komentarzach zapraszam. Dzięki za obejrzenie. Cześć.